Moi drodzy, witam Was serdecznie z placu budowy, z budowy ścieżki rowerowej od Starostwa do ulicy Zarzyna. Jest to inwestycja, na którą czekaliśmy wiele, wiele lat. Mieszkańcy czekali na bezpieczne połączenie ulicy Zarzyna wzdłuż drogi wojewódzkiej z drogą krajową. Jest ze mną pan starosta Bernard Bednorz. Bez starosty nie byłoby możliwe realizacja tych wszystkich zadań, które mamy w ramach Centrum Przesiadkowego numer dwa, etap drugi, dlatego że jest to dziesięć różnych odcinków na terenie całego miasta za ponad trzy miliony złotych, no ale dzięki temu te poszczególne elementy ścieżek rowerowych, one się będą łączyć w większą całość i myślę, że i na terenie Bierunia, i na terenie powiatu mieszkańcy już wkrótce będą mogli korzystać z kolejnych fajnych połączeń rowerowych.
Nie ukrywam, że jest to dla mnie wielki zaszczyt, że właśnie w tym miejscu się spotykamy, bo ten projekt i koncepcja budowy ścieżek rowerowych w terenie powiatu wieluńsko-wieluńskiego jest nasza wspólną inicjatywą. Zaczęliśmy jedyną takie kompleksowe, porządne drogi rowerowe dla naszych mieszkańców. Jest to inwestycja, która cieszy, bo będzie bezpośredni dojazd również do, do starostwa powiatowego naszych pracowników, natomiast jak ja wspomniałem z burmistrzem, myślimy o skomunikowaniu różnych naszych gmin, czyli pobudowaniu ścieżek pomiędzy naszymi gminami. W tym duchu pracujemy. Wczoraj napięliśmy wszystkie szczegóły dotyczące ścieżki ulicy Krakowskiej. Myślę, że za jakiś czas będziemy mieli piękny projekt i wzorcowo wybudowane ścieżki rowerowe w naszym powiecie.
Także czekamy na to, żeby na tych drogach, na ścieżkach rowerowych te prace się zakończyły. One prawdopodobnie zakończą się do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i co? Do zobaczenia na rowerach, na ścieżkach rowerowych.
A ja zapraszam już do sąsiedniej Bojszów. Po sąsiedzku. Troszkę trzeba poczekać, żeby ścieżkę zrobić, ale damy radę z burmistrzem.